Cześć wszystkim, z tej strony Ania i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym stworzymy sobie idealny plan do nauki języka koreańskiego albo innego języka, którego właśnie się uczycie. Także zapraszam. Ja będę bazować na planerze, który kupiłam w Korei dwa lata temu. Jest on przewidziany na cztery miesiące, ale Wy możecie zabrać dosłownie jakikolwiek zeszyt i go uzupełniać w trakcie filmiku. Pierwszym pytaniem, które warto sobie zadać przed skonstruowaniem takiego planu, to jest, kiedy faktycznie macie czas na naukę. Nie chodzi o to, kiedy macie wyrwane piętnaście minut, by włączyć jakąś aplikację ze słówkami, tylko kiedy możecie siąść z podręcznikiem, z nowymi strukturami gramatycznymi czy słownictwem i faktycznie wdrożyć je w swoje życie, ale też w swoją codzienność. Także ja zabrałam swój tygodniowy planer i wypisałam sobie, kiedy jestem w stanie siąść przy biurku i poświęcić kilkadziesiąt minut samej sobie na naukę koreańskiego. Dla mnie to jest poniedziałek, środa i sobota. Te dni zaznaczyłam i określiłam, co danego dnia chcę robić. W soboty będę skupiać się na pisaniu wypracowań, za to poniedziałki i środy poświęcam na gramatykę i słownictwo. Po określeniu, kiedy mamy czas, kiedy faktycznie możemy przysiąść do nauki, ważne jest, żeby wybrać odpowiednie materiały, które pomogą nam zrealizować cztery fazy nauki, czyli pomogą nam rozwinąć umiejętności czytania, pisania, słuchania i mówienia. Jeżeli chodzi o mnie, ja będę korzystać ze strony internetowej Instytutu Króla Sejonga, z ich kursu online, który możecie wykonywać w dogodnym dla Was momencie. Jest to self-studying, czyli nie macie nad sobą żadnego nauczyciela, chociaż takie kursy też są oferowane przez instytut i możecie się na nie zapisać. Wtedy możecie wysyłać swoje wypracowania do oceny, a nauczyciel z Korei poprawi Wam błędy i zostawi wskazówki. Także jeżeli ma-, macie na to czas, to na pewno będą zapisy na wakacje, więc wystarczy śledzić Instagrama, <clears throat> Instagram, konto na Instagramie Instytutu Króla Sejonga i tam możecie się zapisać. Jednakże tym razem do nauki będę korzystać z kursu online, który Instytut Króla Sejonga oferuje na swojej stronie. Jest to, kurs nazywa się Self-Learning Korean i polega on na tym, że przechodzicie przez serię filmików oraz ćwiczeń na ich właśnie platformie. Jak możecie zauważyć, cały kurs jest podzielony znów, znowu na poziomy i możecie wybrać, który Wam najbardziej odpowiada. Jedynym minusem całej tej strony jest to, że musicie znać język angielski, ale mam nadzieję, że dla większości z Was, jak nie dla wszystkich, nie jest to problem. Ja wybrałam Intermediate One, gdyż chciałam sobie powtórzyć niektóre kwestie, które poruszaliśmy na zajęciach na Uniwersytecie Jagiellońskim, gdzie studiowałam na licencjacie na studiach nad Koreą.
Jak widzicie, proces zapisywania się na kurs jest bardzo prosty. Wystarczy kliknąć w trzy pola. Oczywiście wcześniej musicie założyć konto. Ja już swoje konto miałam, ale też jest to bardzo bezbolesny proces. Także zapisałam się na swój wybrany kurs, Intermediate One, i od razu mogę przejść do swojego konta, gdzie mam pokazane, na jaki kurs jestem zapisana. Każdy kurs dzieli się na dwanaście tematów, a dany temat dzieli się na dwie sekcje, które ja rozłożyłam sobie na poniedziałek i wtorek. W poniedziałek będę robić pierwszą sekcję pełgi, gdzie uczymy się nowej gramatyki i nowego słownictwa, a druga część to heppogi, gdzie powtarzamy wszystkie konstrukcje gramatyczne i słownictwo i dodatkowo aplikujemy je w różno, różnych ćwiczeniach, w tym pisaniu i mówieniu. A teraz przechodzimy już do mojego planera. Jak widzicie, jest tu dużo różnych sekcji. Na początku mamy kartki do wypisania naszych celów, naszych postanowień. Możemy też wypisać sobie dokładnie, jak wygląda nasz dzień, jakie kroki chcemy podjąć. To mamy tabelkę do <laughs> odznaczania sobie obecności online na zajęciach, co jest częste w Korei, kalendarz i potem kartki na każdy kolejny dzień, gdzie możemy zapisywać, co danego dnia zrobiliśmy albo co planujemy. Tych kartek jest oczywiście trzydzieści plus minus na każdy miesiąc i na końcu mamy też podsumowania. Tak, więc możemy przejść już do planera i według niego polecam Wam też skonstruowanie sobie takiego planu nauki. Wystarczy, że weźmiecie sobie zwykły zeszyt i podzielicie sobie na dane tabelki czy dane sekcje. Mając to z tyłu głowy, możemy przejść
Do określenia sobie naszych głównych celów.
Ja sobie wypisałam płynność w rozmowie, pisanie wypracowań i dałam znak zapytania przy topiku. Przede wszystkim dla mnie najważniejsze jest, by szybko się dogadać, żeby umiejętnie odpowiadać i móc wybrnąć, wybrnąć z każdej sytuacji językowej, dlatego to stawiam jako priorytet. Pisanie wypracowań to taki mój drugi cel, taki osobisty, bo po prostu mam <laughs> z tym problem, gdyż bardzo dużo słucham po koreańsku, oglądam dramy i programy bez napisów, dzięki czemu bardzo dużo rozumiem, ale <laughs> i bardzo też dużo umiem powiedzieć, ale kłopot pojawia się wtedy, kiedy muszę zapisać jakieś zdanie albo jakieś wyrażenie i nie do końca znam ortografię i znam zapis danego słowa, dlatego chciałabym bardzo nad tym popracować. Dałam znak zapytania przy topiku, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy chcę zadawać topika, ale zawsze można mieć też gdzieś z tyłu głowy, że faktycznie może mi się kiedyś przydać.
Chociaż dopiero potem się <laughs> zorientowałam, że jest jeszcze jedna kwestia, którą, do której, którą bardzo chciałabym osiągnąć, jest to po prostu czytanie książek w języku koreańskim. A wcześniej o tym nie pomyślałam, także nakleiłam gwiazdkę, która będzie mi przypominać, że to też jest jeden z głównych moich celów i dopisałam z boku. Pierwsza sekcja po naszych głównych celach to nasze postanowienia, czyli co faktycznie chcemy zrobić, co faktycznie może pomóc nam w nauce języka. Także ja, jeżeli chodzi o postanowienia, jeżeli chodzi o postanowienia, to ja wpisałam tygodniowy rozkład nauki Sejong Institute, czyli faktycznie wypełnianie tych wszystkich treści i materiałów, przerobienie ich i próba użycia ich w dniu codziennym. Kolejne to codzienne powtarzanie słówek na Dropsie. Jeżeli chodzi o aplikację do nauki słówek, uważam, że Drops jest najlepszy. Zajmuje Wam pięć minut dziennie albo dziesięć, jeżeli logujecie się i rano, i wieczorem. I faktycznie możecie dużo słówek poznać, dużo słówek powtórzyć i mają też bardzo duży zasób tematyczny, także jak najbardziej polecam. Jeżeli chodzi o Memrise, z którego też kiedyś korzystałam, pojawiło się tam zdecydowanie za dużo reklam, także zrezygnowałam z tej aplikacji. A Duolingo, kurs Duolingo z koreańskiego nie jest zbyt dobry, także Wam go nie polecam. Tak, także dla mnie numerem jeden jest Drops, ale jeżeli macie jakieś inne fajne aplikacje do polecenia, no to zostawcie je w komentarzach dla innych, może się przydadzą. Kolejnym takim postanowieniem moim, które jest troszeczkę <laughs> oszukanym postanowieniem, to oglądanie dram i programów bez napisów. Dlaczego jest oszukane? Dlatego, że robię tak już od jakiegoś czasu, ale wpisałam tutaj sobie to postanowienie, dlatego że może akurat Was zainspirować, także polecam. Nawet jeżeli czujecie, że nie będziecie wiele rozumieć, warto jest wyłączyć napisy i starać się wyłapać z kontekstu, o co chodzi. Przeszłam do kolejnej, do kolejnej sekcji, którą jest bucket list. Jeżeli chodzi o bucket list, to, to szczerze mówiąc wcześniej się nad tym nie zastanawiałam i to jest bardzo fajne, jak planer każe nam wyjść spoza swojej strefy, może nie komfortu, ale strefy takiego patrzenia na naukę. Także ja zapisałam sobie przeczytać jedną książkę po koreańsku. W zeszłym roku udało mi się przeczytać dwie, a w tym roku jeszcze się za żadną nie zabrałam, chociaż mam w domu trzy książki, <laughs> które mogłabym przeczytać, ale chciałabym jedną, dlatego zapisałam to sobie na moim bucket list i na pewno nagram o tym vloga. A drugie to jest ukończyć cały kurs na Sejong Institute, bo chcę faktycznie, żeby to był mój priorytet. Zostawiłam sobie jeszcze miejsce na dodatkowy bucket list, dodatkowy taką rzecz, którą bym chciała zrobić w ramach tej mojej nauki, która może mi przyjść do głowy później. Bo pamiętajcie, zawsze możecie coś dopisać. Jeżeli nie macie konkretnie tylu celów, to możecie zostawić puste miejsce i potem, jak już będziecie progresować, może Wam się zmieni perspektywa i możecie coś dopisać, czemu nie.
Kolejną sekcją to są nawyki, które chcecie wprowadzić. I ja zapisałam słuchanie koreańskiego radia, jednej audycji albo jakiegoś jednego podcastu, bo podcastów słucham dużo, ale głównie polskich. Nawet nie lubię za bardzo angielskich podcastów. Także chciałabym odkryć jakiś koreański, który sprawi mi dużo frajdy, który faktycznie trafi w moje gusta i będę go konsumować z przyjemności. Była jeszcze jedna sekcja na, na naszą wizję siebie w przyszłym roku, ale zostawiłam ją wolną, bo <laughs> szczerze mówiąc nie patrzę tak daleko, <laughs> skupiamy się na czterech miesiącach. Także tą sekcję zostawiłam pustą. I tutaj przechodzimy już do sekcji, gdzie rozbijamy sobie te cztery miesiące na mniejsze wydarzenia. Tutaj wpisałam maj, czerwiec, lipiec, sierpień. W sierpniu już lecę do Korei pod koniec, dlatego to jest ten czas, w którym mogę się przygotować do wyjazdu. Nie narzuciłam sobie konkretnych takich stricte celów, bo mam w głowie też to, że kończy mi się semestr też dopiero w przyszłym miesiącu i będę troszeczkę update'ować tą rutynę i będę ją zmieniać, dopasowywać do nowej formy życia, <laughs> nowej formy mojego rozkładu tygodniowego. Dlatego wpisałam sobie właśnie to, że się zmieni. Wtedy też na pewno będę mieć więcej czasu, który będę mogła poświęcić, dlatego ta rutyna się troszeczkę zmieni i, i na pewno też nagram update. Co dodałam, co odjęłam, jakie mam wnioski, także stay tuned. Kolejną sekcją są dwa diagramy czasowe i tutaj możemy sobie ustalić, jak wygląda nasz rozkład dnia w tygodniu oraz w weekendy. Ja w tygodniu niestety mam bardzo nie, nieregularny tryb życia, dlatego zostawiłam pusty, ale wybrałam sobie weekendy i dopiero po chwili się zorientowałam, że to nie jest co godzina, tylko co dwie godziny, no bo mamy dwadzieścia cztery godziny w całym dniu, dlatego musiałam troszkę wydłużyć ten okres, kiedy śpię. Ale dodałam sobie też pracę i, i tą jedną godzinkę, którą mogę, to dwie godzinki w sumie, które mogę faktycznie poświęcić na naukę albo rzeczy około nau-, około naukowe, na naukę. Kolejna strona jest poświęcona na comiesięczny kalendarz. To wypisałam sobie dni w maju. Można tu wpisywać wszystkie swoje najważniejsze rzeczy albo konkretnie te rzeczy, które chcemy do danego dnia zrobić. I fajnie możemy zobaczyć całą rozkładówkę na cały miesiąc, co faktycznie uda nam się osiągnąć, ile już czasu minęło. Także ja jestem fanką przekreślania bloczków, kiedy kolejny dzień mija. Także też to Wam polecam. I dopiero potem się zorientowałam, że tydzień w koreańskich planerach zawsze zaczyna się od niedzieli. Dlatego zalepiłam wszystkie nazwy dni tygodnia u góry naklejkami i potem napisałam na górze odpowiednie dni tygodnia, zaczynając od poniedziałku, bo nawet jeżeli bym zostawiła taki rozkład, gdzie niedziela jest pierwsza, bardzo by mi się to myliło.
Dlatego postanowiłam to przekreślić i iść dalej. Kolejną ważną kwestią w formowaniu planu jest to, żeby swoje cele podzielić na mniejsze kroki. Jak możemy dojść do tego, żeby osiągnąć jakiś pułap? Jeżeli na przykład chcemy ukończyć jakiś podręcznik, to warto podzielić ten podręcznik na mniejsze tematy i za każdy skończony temat klepać się po, <laughs> po plecach i po prostu czuć się z tym dobrze, że cały czas idziemy do przodu i mamy dany etap ze sobą. Myślę, że takie rozłożenie kroków na części pierwsze jest bardzo motywujące i faktycznie pomaga nam w kontynuowaniu nauki. Ja tutaj sobie rozdzieliłam te trzy sekcje na te trzy dni, które zaanektowałam pod naukę koreańskiego i tak mamy poniedziałek, środę i sobotę. W poniedziałek sekcja pełgi podzieliłam na przerobienie całej sekcji z danego tematu i co może mi jeszcze pomóc, to wyszukanie dodatkowych wyjaśnień i przykładów do, danych, do przedstawionych zagadnień. To jest, jeżeli mamy jakąś e, gramatykę i wydaje nam się, że ją spoko rozumiemy, to i tak warto zawsze poszukać na innych stronach innego wyjaśnienia, może to do nas lepiej trafi. Bo jeżeli uczymy się nowej gramatyki, to warto uczyć się jej tak, żeby faktycznie ją stosować. A jeżeli chodzi o środę, o hepogi, to tutaj zapisałam sobie zadania według schematu, schematu przedstawionego na stronie przez Sejong Institute, ale też dodatkowe ćwiczenia do tych gramatyk z innych podręczników i stron internetowych. Ja przez swoją naukę języka koreańskiego, która już trwa trzy lata, zebrałam dużą bibliotekę podręczników w formie e-booków, z których też mogę korzystać, mogę zobaczyć, czy, czy dane zagadnienie jest w spisie danego podręcznika. Jeżeli tak, to super, mogę sobie rozwiązać dodatkowe ćwiczenia, ale też wystarczy, że wpiszecie sobie daną gramatykę w Google'a i wyszukacie dodatkowe ćwiczenia, na pewno Wam coś wyskoczy, bo tych materiałów pojawia się coraz więcej, także polecam. Czym więcej ćwiczeń zrobicie, tym łatwiej i naturalniej będziecie używać danych fraz czy danych struktur gramatycznych. Także to definitywnie powinniście też dodać do swojej rutyny. Jeżeli chodzi o sobotę, czyli sygi, <laughs> czyli pisanie, zapisałam sobie wypracowanie na dany temat z użyciem słownictwa i gramatyki poznanej nie tylko na, na Sejong Institute, na tym kursie, ale też na Dropsie, czy z dram, czy z programów, czy po prostu Instagrama, gdzieś mi się przewijało, gdzieś mi się przewinęło jakieś nowe fajne słówko, oto wykorzystam je w moim wypracowaniu. Chociaż może wypracowanie to dość dużo powiedziane, bo chodzi mi po prostu o takie dłuższe formy pisemne na dany temat.
Tak, i, i to w sumie to tyle. Jeżeli chodzi o tą moją całą naukę, o ten cały schemat, tak naprawdę wszystko sprowadza się do wyznaczenia sobie czasu, który poświęcicie na naukę, do znalezienia fajnego źródła, do rozbicia swoich większych celów na mniejsze i ciągłe podążanie za tymi wyznaczonymi strukturami. Warto też dodać pomniejsze, małe nawyki do, do swojej codziennej rutyny, tak jak powtarzanie słówek na dropsie, słuchanie podcastów, czy po prostu oglądanie dram. Jeżeli lubicie oglądanie dram, czy oglądanie seriali w języku, którego się uczycie, to jesteście na najlepszej drodze, żeby A. osłuchać z językiem i B. uczyć się konstrukcji zdaniowych i danych wyrażeń, także tak naprawdę nie potrzebujecie nic więcej, wystarczy być pilnym, a na zasadzie pilnym, żeby faktycznie siadać do tej nauki i powtarzać sobie chociażby przez te dwadzieścia minut dziennie. Chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak w kilku prostych krokach możecie stworzyć naprawdę bardzo fajny plan nauki, który nie wymaga od Was jakiegoś nie wiadomo jakiego wysiłku i który faktycznie może Wam sprawić dużo radości i dużo frajdy. Mam nadzieję, że ten filmik Was trochę zainspirował i też skłonił do refleksji nad tym, jak wygląda Wasza obecna nauka. I jeżeli uda Wam się chociaż część zaimplementować w swoim życiu, to super. Także dajcie znać, czy Wam się podobało, jak wrażenia i czy chcecie więcej treści o nauce koreańskiego i o tym, jak faktycznie do niej podejść, żeby móc coś powiedzieć. Także zostawiam Was z tym i dajcie znać w komentarzach. Zapraszam też na Instagrama, na TikToka. Dajcie lajka i subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki, cześć!